Hej kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment. A dzisiaj lecimy z ulubieńcami ostatniego czasu i nie będą to tylko ulubieńcy kosmetyczni, tylko parę rzeczy, które chciałabym wam pokazać i są mega czaderskie. Także pamiętajcie jeszcze, że lecimy na 100 tysięcy subskrypcji, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to najwyższy czas zacząć i lecimy! Zacznę od makijażu i kremu Eveline, jest to krem CC. Na początku jak go otworzyłam, sobie myślałam, o kurde, kupiłam krem zamiast podkładu, a myślałam, że to podkład. I tak, a dobra, no to będzie jako baza. Nałożyłam go na twarz, sobie myślałam, okej, on zaczął zmieniać kolor i jest podkładem. Letnim, cudownym, lekkim podkładem. To jest idealny produkt na lato. A pachnie? Jak on pachnie. Więc jeżeli ktoś szuka czegoś, co nie będzie obciążało latem, nie będzie wymagające latem, a pozwoli nam na jakby zdyscyplinowanie, że tak powiem, naszej cery skóry i poprawienie jej wyglądu, że po prostu będzie wyglądała zdecydowanie lepiej, to ten produkt jak najbardziej się sprawdza. Nie jest wymagający, można go w ciągu dnia poprawiać, zmyć z twarzy, nałożyć ponownie, ponieważ jest to błyskawiczne, szybkie, nie zostawia smug, śladów, no po prostu rewelacja. Jestem produktem oczarowana. Magic!
Magic.
Następnymi produktami, które no nie mogłyby się nie pojawić w tych ulubieńcach, to wszystkie paletki Eveline, które już testowałam dla Was wcześniej i są do wygrania właśnie tutaj. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany konkursem, to jak najbardziej polecam i tam szerzej o nich mówię. Tutaj tylko wspominam i zacznę od paletki do oczu, którą summa summarum mam właśnie na oczach. Świetnie napigmentowane produkty, bardzo dobrze kryjące, świetnie się utrzymujące, no i kolorystyka idealnie letnia. Ja mam Burn 03 i jestem zachwycona tymi kolorami, które tutaj są. Absolutnie je polecam, ale szerszą opinię znajdziecie właśnie w tamtym filmie. No i mam tutaj jeszcze paletki z rozświetlaczami, całą do konturowania, z strobing, czyli Drugi raz powiedziałam rozświetlaczami. Z rozświetlaczami, różami i pełną do konturowania oraz korektory. Także jak najbardziej produkty są świetnej jakości, ogólnie dostępne w każdym Rossmannie bez większych problemów, a z tyłu na opakowaniach w każdym produkcie jest pokazane, jak to nakładać, więc jeżeli ktoś jest lalikiem, nie potrafi, to tutaj ta paletka też nam robi taką małą ściągawkę z tyłu, którą możecie mieć pod ręką. Kolejnym produktem do makijażu jest bronzer, który aktualnie mam na sobie i ja go też testowałam wcześniej, jest to WBO Beach Cruiser. Jest on w trzech odcieniach i wydaje mi się, że każdy dopasuje coś dla siebie. Nieważne, czy mamy odcień skóry chłodny, czy ciepły, czy jesteśmy ciemnej karnacji, czy bardzo jasnej. Jeżeli chodzi o produkty do makijażu, to mam tutaj jeszcze puder banana.
Banana, banana. Puder Bananaja. Nawet się zrymowało. I jest to puder, który świetnie fiksuje, utrzymuje makijaż. Jedyne, co jest mankamentem, to opakowanie. Ja zamówiłam sobie najpierw taki mały, on jest mega wydajny i teraz zamówiłam sobie taki większy. Także jeżeli ktoś będzie miał dostęp, to naprawdę polecam się w niego zaopatrzyć, bo jest naprawdę świetny i przede wszystkim, tak jak mówię, wydajny. Jak już lecimy z makijażem, to ostatni produkt, który ja absolutnie kocham, uwielbiam i ubóstwiam, zresztą pokazuję go Wam non-stop przy każdym makijażu. Jest to aloes od Holika Holika, jest to 99% aloesu w takim liściu. Jest dostępny w Hebe, także bez problemu możecie go dostać. Ja kupiłam go za cenę 34,99 i powiem Wam, że ja go używam jako bazę codziennie. Naprawdę, jest on aktualnie moją codzienną bazą, on też sprawdza się podobno na włosy, ale tego nie miałam okazji testować. Boże, jaki on jest taki, wiecie, ergonomiczny kształt. Halo, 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 halo. Także naprawdę świetnie nawilża, zabezpiecza tą skórę, jest wygodniejszy niż wyciąganie aloesu z liści. Szybszy, wygodniejszy. Ale jeżeli chodzi o następną część, czyli pielęgnacji twarzy, to oczywiście rękawice do demakijażu, peelingu oraz dodatkowo peeling z Kruidvat. Nie wiem, jak to się czyta totalnie. Jest to produkt dostępny w Rossmannie. Rękawice dostępne są w opisie filmu. Aktualnie robię z nimi wyprzedaż wakacyjną, także szybko, szybko, żebyście się jeszcze załapały. Ja do demakijażu używam, najpierw w ogóle idę pod prysznic. To wszystko mi spłynie. To jest taki proces w ogóle, wiecie. Tak, wyglądam jak obraz Picassa. Po czym myję oczy tylko i wyłącznie płynem do demakijażu i całość nadmiaru produktów, które gdzieś tam zostały w porach, za uszami, zmywam gąbeczką do demakijażu, co daje 100% oczyszczenie całości. Ale o niej też nagrywałam osobny film. Do ciała używam taką dużą rękawicę żółtą. I ona jest też świetna do ściągania samoopalacza. Jeżeli któraś z Was używa samoopalacza, to taka rękawica jest niezastąpiona do jakby zdjęcia ostatków przed nałożeniem kolejnej nowej, świeżej warstwy. No i przede wszystkim oczyszcza i peelinguje skórę miejsce w miejsce. Ale jakby peelingu było mało, no to przechodzimy teraz do tego Kruidvata, którego polecaliście mi na Instagramie. I są to bardzo tanie kosmetyki. Mają osobną szafę w Rossmannie. I on jest takich, jak to by powiedzieć, nie wiem, ma takie kuleczki peelingujące, które się totalnie nie rozpuszczają. Także jak nim trzecie, to one po prostu zdzierają cały martwy naskórek i tak dalej, i tak dalej, ale się nie rozpuszczają. Ja mam mnóstwo kosmetyków tej firmy i... Ała.
Blisko. Było blisko. Tutaj do ulubieńców wplotłam jeszcze maskę Peel Off ze smoczego owocu. Ta, ze smoczego owocu. To jest maska, którą bardzo lubię ja i bardzo lubi Krzyś. Dodatkowo, wiecie, wszystko oczyszcza, skóra po niej jest bardzo gładziutka, przyjemna i delikatna. Na początku, jak się ją nakłada, to ona tak okropnie piecze w oczy. Jest tu jakiś alkohol i po prostu no nie da się ani oddychać, ani otworzyć za bardzo oczu, bo łzawią, cuda się dzieje. Ale jak to już zastygnie, to wszystko wraca do normy i jest jak najbardziej spoko. Tylko właśnie no to jest taki jedyny jej mankament. Ale jak już skórę mamy oczyszczoną, no to czas na maski. I ostatnio pokazywałam Wam płatki pod oczy, których ja używam rano przed makijażem. Wiecie, jak sobie robię kawę, łażę po domu, próbuję się zebrać, ubieram, myję głowę. No to mam te płatki, które trzymają się pod okiem. One są przeciwzmarszczkowe. Ja też je używam, żeby trochę zniwelować opuchliznę pod oczami i naprawdę świetnie się sprawdzają przy takim problemie jak ja mam, że po prostu no mam te wory pod oczami. Jeżeli nic z nimi nie robię, to one wyglądają gorzej niż teraz, naprawdę. A jeżeli z nimi coś robię, to wyglądają zdecydowanie lepiej. Muszę mieć produkty, które jakby pobudzą krążenie dookoła oczu, żeby te worki pod oczami były trochę mniejsze i do tych oczu jeszcze używam takiego brzęczka, który ktoś by powiedział, że może to wyglądać nie za bardzo, ale to jest taki brzęczuś, którego używamy podczas masowania skóry dookoła oczu. Bardzo jest delikatny, on ma takie mikrowibracje, które pobudzają produkcję kolagenu, krążenie, wpływają na spłycenie zmarszczek i lepsze wchłanianie się kremu oraz produktu, który nakładamy na twarz. On musi mieć bezpośrednio kontakt ze skórą, więc jak na przykład zdejmę płatki, to jeszcze sobie wmasowuję, czy to krem, czy tą emulsję, która w tych płatkach była, żeby dodatkowo tą skórę pod oczami pobudzić. Uwielbiam, uwielbiam po prostu w ostatnim czasie maski w płachcie, również z Eveline. Miałam ich już mnóstwo, niejednokrotnie, no, chyba ostatnio zasypałam Was na Instagramie tymi maskami, bo co chwila pojawia się jakaś inna i są abstrakcyjnie świetne. Ja je nakładam w ten sposób, że najpierw daję je na twarz, po tych tam na przykład 20 minutach, w zależności od której maski, bo to jest gdzieś tak 15-20 minut, zdejmuję ją z twarzy i nakładam na szyję. Pamiętajcie zawsze sobie o szyi, nie zostawiajcie jej tak bez tego, no przecież kurczę, skóra, która jest najbardziej narażona na promienie słoneczne i tak dalej, na starzenie, nie kończy się nam tutaj, tylko jeszcze szyja, no nie? Więc warto o tą szyję też zadbać i tam też kremy wklepywać, emulsję z maski. Dodatkowo ta maska jest tak mocno nasączona, że na spodzie zostaje jeszcze dość sporo tego produktu, którego ja używam na następny dzień i po prostu go wklepuję, więc mamy taką kurację dwudniową na jednej masce. No. I ja wszystko muszę dzielić na połowę, bo mój mąż uwielbia te maski też i zawsze siedzimy w dwóch takich workach razem. Kolejny produkt to będzie inny produkt niż dotychczas powiedziałam, to będę takie coś.
Tak, poważnie, pokażę Wam w ulubieńcach lampkę. Wiecie dlaczego? Bo patrzcie, jaka ona jest zarąbista. Zarąbista. Patrz. Świeci. Patrzcie, jak ona mocno, mocno świeci. I ona może świecić na ciepło, na zimno, co ja uwielbiam ten kolor. On jest idealny i tak pół na pół, jak wiecie, jak kobieta. A ja nie wiem. No to macie pół na pół. Zawsze można się zdecydować. No. Ona ma też natężenie rozmaite światła. Możemy ją zmniejszać. O, widzicie? I to jest lampka... Kurier! No! Zobaczcie, jaka gigapaka. Uje. Uje. Do czego ta lampa? Ja ją zamówiłam ze względu na live'y, które robimy tutaj na YouTubie i na Instagramie, ponieważ ona ma tutaj osobno wejście na telefon. Uff, się zmachałam. Ma wejście na telefon, przez co możemy, wiecie, ustabilizować kamerę w telefonie, podłączyć bez problemu ładowarkę, mieć światło i malować się bez większych problemów. Można tutaj też włożyć po prostu na przykład lusterko i się malować. Ta tutaj ma bardzo mocną żabę, którą zaczepiamy o stół i ona jest w środku wyłożona miękkim materiałem, żeby tego stołu, półki nie uszkodzić. Także dla kogoś, kto prowadzi live'y, nagrywa takie, wiecie, filmiki makijażowe, krótkometrażowe na Instagrama, albo, nie wiem, paznokciowe czy coś, to jest perfekcyjny produkt, naprawdę. I ja go mega polecam, link do niego macie w opisie filmu. No i o czym my tu, bo się zgubiłam. Krem od marki Perfecta, jest to Pina Colada. On pojawia się już nie pierwszy raz w ulubieńcach, bo ja chyba go zawsze dodaję, bo on tak pięknie pachnie, że po prostu no, nie. Utrzymuje się praktycznie cały dzień, ale latem należy na niego uważać, ponieważ on bardzo jakby opala, przyciąga promienie słoneczne i niesamowicie jara nam skórę. Ja kiedyś z nim przesadziłam, ale to jest opowieść do opowieści dziwnej treści. Kolejnym produktem jest maska do włosów i to jest maska Mila i ona przepięknie pachnie. Ja ją zawsze dostawałam od siostry mojego Krzysia, która jest fryzjerką i ona używała tych masek jako produkt profesjonalny, bo tak one są też przeznaczone w hurtowniach kosmetycznych. W ostatnim czasie widziałam, że weszły do Rossmanna, co mnie bardzo miło zaskoczyło. Kolejnym produktem jest rękawica do czyszczenia pędzli i to jest zbawienie dla każdej wizażystki, ale nie tylko. Również dla osób, które po prostu się na co dzień malują, żeby na co dzień nie myć za każdym razem pędzli, bo wiadomo, dzisiaj malujemy się na ciemny brąz i w czerwieniach, a następnym razem chcemy zrobić piękny różowy makijaż, ale pędzle mamy uwalone od bordo, więc żeby ich nie myć, nie czekać i nie trzeba było o tym pamiętać, to wystarczy taka rękawica i wyczyszczenie takiego pędzla na sucho. Pędzle się zdecydowanie wolniej zużywają, mniej niszczą, także rewelacja. Ja Wam tutaj pokazuję całe, jak wybrudziłam pędzel od właśnie bordowego cienia i jak on brudzi szmatkę, papierowy ręcznik, po czym czyścimy i Widzicie, że jest po prostu abstrakcja i niesamowita różnica, że pędzel jest w 100% czysty i nie brudzi w żaden sposób. Link do niego macie pod spodem. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i kciuka w górę. Koniecznie napiszcie, jakie są Wasze ulubione kosmetyki, produkty, bo chętnie się zaopatrzę i w coś nowego wrzucę, bo jestem chyba jakąś maniaczką już kupowania. Po prostu kupowania. No. Ale co zrobić? Co zrobić? Co zrobić? Bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia w kolejnym filmie. Miłego poniedziałku. Mua! Subskrybujcie, kciuka w górę i wpadajcie na Instagrama. Bye!